Hejka, tu Dżejdżejka i witam w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Jest dzisiaj ze mną Farell.
Siemaneczko.
Moi drodzy, dzisiejszy odcinek będzie naprawdę bardzo wyjątkowy. Składają się na to aż dwie kwestie. Po pierwsze, partnerem dzisiejszego odcinka jest, uwaga, Monte Snack!
Uhu!
Są to przepyszne kanapeczki o smaku deseru Monte, które na pewno każdy z Was zna.
A w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, będziemy walczyli między sobą o skin do E M Z, o college E M Z dokładnie, a ja jestem w stu procentach pewien, że takie kanapeczki w college'u na przerwie się zajada.
Na sto procent i my też dzisiaj się będziemy tymi kanapkami zajadali, ale teraz chyba przyszedł czas zdradzić zasady dzisiejszego challenge'u. Uwaga, będziemy musieli wygrać mecz, ale jednocześnie będziemy musieli komentować i trzymać w zębach mleczną kanapkę. Oczywiście za pierwsze miejsce, jeżeli wygramy gierkę, nagrodą jest zjedzenie tego Monte Snacka.
A może być całe pudełko w nagrodę? One są takie dobre.
No, ja bym nie pogardziła.
Okej, no to całe pudełko.
<laughs> A jeżeli przegramy mecz, to będziemy musieli tego Monte Snacka niestety oddać osobie przeciwnej.
No i to będzie mega smutne.
Dlatego ja dzisiaj zjem aż dwa Monte Snacki. Co nie, Team Dżejdżejka?
Eee, bez przesady, tak. <laughs> Oczywiście jak komuś podczas komentowania Monte Snack wypadnie, też automatycznie przegrywa.
Tak jest i będzie musiał oddać tego Monte Snacka.
A jak? Tego nawet nadgryzionego.
<laughs> Okej, moi drodzy, to teraz czas rozpieczętować. Każdy dostanie po jednej kanapeczce, proszę bardzo. Nie zmarnuj jej.
Dziękuję, dziękuję. Okej, powiedz mi, jak to robimy? Będziemy trzymali Monte Snacka, tak?
Nie, bo tak to na pewno nam wypadnie.
Czy, czy tak?
Nie, bo...
Wiem! Pierwszy mecz tak? A drugi? Tak, bo tak się łatwiej gada, ale trzeba delikatnie trzymać zębami, bo możesz nagryźć i spadnie kanapka.
Dobra, jestem za. Jestem za. Jezu, ja już bym to zjadła. Dobrze ci idzie, już się boję. Zobaczcie, jak to się pięknie prezentuje.
Dobra, tam jest nadzienie jakieś kakaowe w środku, nie? Jeszcze.
Tak, jest nadzienie przepyszne, cudowne kanapeczki.
Mhm.
Kusi mnie, żeby zjeść.
Dobra, zaczynajmy ten challenge, nie ma czasu.
Na szybko jeszcze przypomnę, jak wygląda nasza studentka E M Z i o co dokładnie dzisiaj będziemy walczyć. Jest to taka typowa blondynka z koledżu. Spójrzcie, jaką ma przepiękną różową torebeczkę, różowy topik, różowe buciki, fajne skarpetki przed ko- za ko- nie, przed kolano. No, mi się ten skin podoba, chciałabym mieć go w swojej szafce, dlatego dam z siebie wszystko, żeby dzisiejsze gierki wygrać. A wy trzymajcie za mnie kciuki, lecimy! Okej, zasady konkurencji są takie jak zawsze. Pierwszą gierkę gramy solo, drugą gierkę gramy duo z randomem, bierzemy naszego Monte Snacka w zęby. Ja jestem gierką! Uwaga! Okej. Okay. Ja skrzynkę. Ośmiu próbowałam ją zabrać, ale ja się nie dałam. Yy, Dźwięku w grze. Czy ktoś tutaj w tych krzakach jest? Chyba nie ma. Ośmiu znowu nie dosięgnęłam go. O nie, on sięguje wszystkie skrzynki na górze. O nie, ma soczek. O nie, soczek. O tak, owijamy go, na szczęście się udało uciec.
O nie, cztery H H H. Jest okej, jest okej. Dzięki za grze. Mhm. Stamy w krzaczku, poczekajmy na rozwój sytuacji. Kolejny soczek. Yeah, udało się dodać kolejne gemy. Nice. Nie! Nie! Przegraliśmy, najgorzej. Najgorzej. Okej, moi drodzy, niestety nie udało mi się wygrać gierki. Zajęłam czwarte miejsce, czyli tym samym zdobywam siedem punktów. Ale wiecie, dlaczego ja nie wygrałam gierki? Ponieważ ja nie zjadłam jeszcze swojego Montesnaka. Jak go zjem, to wtedy będę miała więcej energii i zdobędę pierwsze miejsce. Zobaczycie, przekonacie się o tym. Teraz czas na Farella. No i trzymajcie kciuki, żeby jemu poszło gorzej ode mnie.
Okej, moi drodzy, przyszedł czas na mnie. Ja z pewnością za chwileczkę przegryzę tego snaka.
Okej. Jakoś się trzyma. Miejmy nadzieję, że go nie zjem. Ja jestem facetny, pamiętajcie. Okej. To lecimy. Od razu na środek proponuję. No idź, co jest? Wi-Fi Connection. Ja dziękuję. No nie no! To są jakieś żarty? O co tu chodzi? Ja nie mogę chodzić! Halo! Okej. Okej. Miejmy nadzieję, że, że już nie będzie lagu. Kolejna skrzyneczka. Okej. Okay. Moi drodzy, ja tutaj zostaję. Dobra. Dojeżdżam go. Dojeżdżam go, halo. Jest to strata? Okej, okej. Okay. Leży, leży, pięknie. Tamto jeszcze, kanapka prawie nie spadła. Okej. Leon, Leon. O nie, Rico. Nie, no ja sobie chyba nie dam rady z Rico na środku, ale zobaczymy. Uwaga, raz, dwa, trzy, nie, leży, okej. Okay. Ut, ut, jeżdżamy, jeżdżamy. Jazda, tak jest! Tak jest! Moi drodzy, lecimy, dzięki! Dzięki, nikogo tu nie ma. Przegadujemy. O, o, Leon, o, Leon, okej. Okej, Leon, Leon. O, uwaga, uwaga, lecę, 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 lecę. Zanadto gorąco. Uwaga, moi drodzy. Wi-Fi Connection!
Nie! Oddawaj tą kanapkę! Oddawaj ją!
Nie! Nie!
Oddawaj!
Moja.
Najgorzej.
Ja podejrzewam, wygrałem dlatego, że się bardziej w nią wgryzłem i dała mi dużo energii.
Moi drodzy, najgorzej. Niestety nie mogę zjeść swojej kanapki, ponieważ przegrałam gierkę, a Farell już zjadł swojego Montesnaka i teraz pewnie będzie miał jeszcze więcej energii i jeszcze lepiej będzie grał, więc czuję lekkie zagrożenie. Ale mam nadzieję, że teraz uda mi się wygrać gierkę i że będę mogła się poczęstować moim Montesnakiem. No i oczywiście, że Farellowi pójdzie teraz gorzej i przy okazji wygram superanckiego skina. Trzymajcie za mnie kciuki, wkładamy teraz e, swojego Montesnaka, tak? Podejrzewam, że teraz będzie wygodniej. Okej, okay, fantastyczne. Mhm, hoko. Okej, okay, okej, okej, hamujemy. Okej. Okay. Hoko. Aha. Dobra. Mhm. Fajne, fajne. Ale kara rzeki. Dobra. Mhm, haka. Okej, okej. Ała, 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 ała. O, tutaj są ładne. Hmm, ale to są rzeki. Tylko ręce. Super. Tylko kuchnia, kaka, kaka. Okej. Bardzo ładne. Trochę. Chyba, chyba. Brawo. Dobra, fajne, fajne. Drugie miejsce. Okej, to dalej. Mamy jeszcze. Yeah! Mm. Mhm. Opłacało się. Serio. Pycha.
Okej, moi drodzy, lecimy. Powiem wam, że chyba nie jest łatwiej. Dżejdżejka mówiła, że jest łatwiej, a mi się wydaje, że jest ciężej utrzymać kanapkę w ten sposób. Ona mi spadnie zatem, albo ją zjem całą podczas meczu, serio. Już mi się rozpala w usta. Goście goście mówią! Goście w nie? Nie.
Mm-mm. <laughs> Mm.
Mi ta kanapka wypadnie, daję słowo. Daję słowo, mi ta kanapka wypadnie, ale nie mogę tego zrobić. Wow, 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 wow! O nie, El Primo. Okej. Okej. No, no trafiłem tej wodę! O kurczę, o kurczę, o kurczę. Dobra, ja tą kanapkę sobie zjadłem, widzicie? <laughs> Nie wiem, czy to się zalicza, czy nie, ale prawie tą kanapkę zjadłem. <laughs> To mi wypada. <laughs> Dobra, moi drodzy. Jaja jak berety. Kanapka zjedzona. Mój typek leży. O nie, wrok, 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 wrok leży! Trzecie miejsce!
Tak jest, Jezu, ta kanapka cały czas mi wypadała z ust. Powiem wam, że <laughs> udało mi się jakimś cudem trzecie miejsce zdobyć, więc kupujemy, moi drodzy, College Emz na moim koncie. Au!
Okej, moi drodzy, no to koniec challenge'u. Wygraliśmy po jednej gierce, po jednej gierce przegraliśmy, zjedliśmy swoje kanapki, mi jeszcze został ostatni kąsik.
Były mega pyszne.
Mmm.
Powiem ci, że mega dziwnie mi się komentowało drugi mecz, ponieważ <laughs> całą kanapkę podczas meczu zjadłem. Mówię, cały czas wypadała, mówię, nie zmarnuję ani kęsa. I tak om, om, om.
Oszukista.
<laughs> Serio.
Nie, serio, było ciężko, bo te kanapki są takie mięciutkie i one się od razu rozpływają w ustach, więc
Jeszcze jak mówisz, to te zębami, chcąc nie chcąc, delikatnie dociskasz. I jak już przegryziesz ciastko, możemy tak to nazwać, czy ten biszkopcik, czy jak coś to jest, to jak dojdzie do tego nadzienia, no to od razu automatycznie już się łamie w pół, tak.
tak. No. To już jest lipa, to już jest lipa straszna. No dobra, no ale w, w ogólnym rozrachunku Farell wygrał, więc przechodzimy teraz na konto Farella, żeby zakupić skina do Emz.
Woo! Let's go. Okej, moi drodzy, wejdźmy w sklepik i sprawdźmy, co my tutaj mamy. Star Power, bajery, rowery, jest!
Aaaa!
Studentka Emz, skupujemy, moi drodzy!
Ja też chcę.
Woohoo! Jest! Powiem wam, myślałem, że skin do Emz będzie całkowicie inny, że będzie w jakimś przebraniu czy coś, a tu tylko po prostu ciuszki inne dali.
No, słodką blondynkę z niej zrobili.
Tak, słodką blondynkę.
No, zombiakiem musi pozostać.
Musi. Ubierzmy sobie teraz ten skin, sprawdźmy, jak on wygląda. Czy się mocno różni? Nie. Torbę ma chyba na taką samą. Nie, inną troszeczkę. Tu ma kwadratową, tutaj ma okrągłą.
No nie, no ma inne przebranie.
Zobacz, tu ma okrągłą, kolczyk okrągły.
Mogłaby mieć może inną fryzurę.
O, otóż to, na przykład takiego punka, taką rockmankę jakby zrobili.
Może kiedyś będzie.
To było naprawdę mega super. Zobacz, tutaj ma kolczyki inne, takie pineski w uszach jakby i torebkę kwadratową. I tu trzyma telefon, a tutaj co trzyma w ręku? Spray, tak? Nie, czekaj, czy też byś trzyma telefon?
Też telefon i spray.
Bardzo fajny skin.
Gratulacje.
Dziękuję, polecam go kupić. Justyna i tak sobie pewnie go kupi, więc...
Nie mogę.
<laughs> No jak to nie możesz? I tak będzie w sklepie występował kiedyś, więc sobie go zakupisz.
Dobra. Okej, moi drodzy, a więc to by było na tyle z tego odcinka. Niestety poniosłam porażkę, ale
Taka bardzo smaczna porażka to była.
udało mi się wygrać gierkę i zjeść Montesnaka, także nie taka wielka porażka.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> To by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie więcej odcinków z Farellem, to musicie zostawić łapeczkę w górę, dziesięć tysięcy łapek.
dziesięć tysięcy. O! Jak zgodnie.
Tak. I wylatuje kolejny odcinek na kanał. Może tym razem zawalczymy o skina za dziesięć tysięcy gwiezdnych żetonów.
O, ho, ho. Ja bym chciał odblokować króliczek wściekły Penny.
Ja też.
Czy jak ona tam się nazywa?
Tak. Jak tylko pojawi się w sklepie, to możemy o niego zawalczyć. Tylko pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę.
Tak jest.
A na dzisiaj się już z wami żegnamy. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.
Pa, pa.
Hej!